22 kwietnia 2019 roku, lany poniedziałek, przystanek osobowy Jeżów Sudecki na nieczynnej linii kolejowej 283 Jelenia Góra Zebrzydowa. Linia 283 została zamknięta ze względu na zły stan torowiska i braku funduszy na jego remont. Tak na dzień dzisiejszy to wygląda. A tam w oddali przejazd kolejowo-drogowy Jeżów Sudecki, ulica Długa. No i tutaj wyjście do wsi. Wesołych świąt wielkanocnych. Pozdrawiam, Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei, Jelenia Góra.